W dzisiejszym odcinku będę Państwa po raz kolejny namawiał do współpracy na drodze, ale mądrej współpracy, która jednocześnie wiąże się z tym, żeby nie blokować skrzyżowań, skoro nie mamy miejsca na dalszą jazdę. Właśnie zatrzymajmy się przed skrzyżowaniem, a wtedy ktoś z tego ma okazję skorzystać. Nawet nie wiemy, kiedy ten ktoś nadjedzie i będzie potrzebował. No w tych przypadkach, które Państwo zobaczą, sytuacja była klarowna. Popatrzmy. Samochód skręca w lewo, ja nieco zwalniam i tak dalej nie bardzo pojadę. Jedziemy wolno. Samochód skręca w lewo przede mną, a przy okazji za chwileczkę ten z prawej też wjeżdża przede mnie, no bo czekałby inaczej na podporządkowanej jezdni nie wiadomo dokąd, a przecież chodzi o to, żeby ci, którzy są na drodze podporządkowanej, też kiedyś mogli wyjechać. Więc tak płynnie to jest najlepiej jak można. A teraz zobaczmy inną sytuację. No oczywiście zatrzymałem się przed wlotem na tę ulicę już chyba Bronowicką z łącznicy. Jest tam nauka jazdy. No ale co z tego? Nie boję się nauki jazdy wpuścić przed siebie. Niektórzy tego nie lubią, bo będzie marudzić, będzie powoli jechała. Nie szkodzi, w mieście i tak jeździmy wolno. No ale popatrzmy, czemu ten instruktor nie orientuje się wcześniej? Rozumiem, że osoba, która się uczy, mogła tego nie wyczuwać, ale instruktor jedzie, nie jedzie, jedzie, nie jedzie, to tylko zniechęca do wpuszczania takich pojazdów. Instruktorzy, no bądźcie wprawni. To nie jest tak, że na egzaminie osoba musi uzgadniać z egzaminatorem, czy może skorzystać z uprzejmości. Nie. Jeżeli mądrze korzysta z uprzejmości, to wszystko jest dobrze. I właśnie o taką mądrą, płynną jazdę mi chodzi. Do tego nawołuję. Ale też w tym wszystkim nie przesadźmy. Popatrzmy. Przede mną ten dostawczy samochód. No i stoimy, stoimy, stoimy. Policzyłem z kamery, to trwało 32 sekundy. Pół minuty. To jest wbrew pozorom dużo. Być może przed nim jeszcze jakiś samochód wypuszczał pojazdy z drogi podporządkowanej, ale wypuszczajmy jeden, a nie kilkanaście, no bo zaburzają się sytuacje. Droga z pierwszeństwem i nagle ta droga z pierwszeństwem traci pierwszeństwo. To raczej wywoła agresję niż współpracę. Także przepuszczajmy jednego. Niech to na zasadzie takiego jakby właśnie zamka błyskawicznego, tylko w innej sytuacji utworzonego.